W sobotę jedenastego stycznia swoje pierwsze w tym roku ligowe spotkania rozegrają tenisiści stołowi M K S-u Tęczy Krosno Odrzańskie. Podopieczni Marka Szuplaka po dziewięciu kolejkach trzeciej ligi zajmują bardzo dobre trzecie miejsce. Ustępują tylko tenisistom z Gorzowa Wielkopolskiego i Ośna Lubuskiego. W sobotę we własnej hali podejmą tenisistów Pełcza Górki Noteckie.
Czwartoligowy zespół Tęczy podejmować będzie Teję Łęknica. W czwartej lidze nasza drużyna jest, ma fotel wicelidera, natomiast Łęknica jest dziewiątym zespołem, także tu też liczymy na emocje i też na komplet punktów. Jeszcze warto dodać, że piątoligowy zespół wyjeżdża na mecz wyjazdowy do Drzonkowa, tam zmierzy się z Z K S-em siedem.
Trzecio, jak i czwartoligowcy mają realne szanse na wywalczenie w tym roku awansu do wyższej klasy rozgrywkowej.
To jest tak, że zespoły ligowe dobierają sobie jak gdyby zawodników, bo takie mają prawo lepszych. Natomiast biorąc pod uwagę fakt, że no mamy czterech, myślę, bardzo wyrównanych zawodników, przede wszystkim doświadczonego trenera Marka Szuplaka oraz trójkę Zaraza Bartoszewski-Szauer, no myślę, że jest szansa powalczyć nawet i o drugą ligę. No, przede wszystkim powód do dumy i satysfakcji jest taki, że wszyscy zawodnicy Tęczy na dzień dzisiejszy to są mieszkańcy Krosna Odrzańskiego, także to daje nadzieję i jest satysfakcjonujące.
Początek sobotnich meczów o godzinie dziesiątej w hali sportowo-widowiskowej.